Magda Kowal z Instytutu Archeologii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Tematem dzisiejszego wykładu będą momenty przełomowe w historii człowieka. Zaczniemy od najstarszych czasów i trzeba tutaj podkreślić, że dzieje człowieka to tak naprawdę z perspektywy archeologa w zasadzie pasmo przełomowych momentów i procesów. Pierwszym takim najdłużej trwającym okresem w historii ludzkości jest paleolit i jest to etap, kiedy człowiek zaczyna robić narzędzia kamienne i pierwsze takie udokumentowane wykonanie narzędzi około 3,3 miliona lat temu, czyli 3 milionów i 300 tysięcy lat temu, to jest ten moment, kiedy zaczynamy mówić o epoce kamienia, właśnie o paleolicie i w zasadzie zaczynamy też mówić o ludziach jako odrębnym rodzaju, choć oczywiście ze względu na antropologiczne zróżnicowanie te kwestie są może nieco mniej zdefiniowane, ponieważ tych rodzajów człowieka czy odmian człowieka w tamtych czasach było bardzo dużo. Tak jak już mówiłam, obecnie początek paleolitu datowany jest na około 3 miliony i 300 tysięcy lat temu, a koniec przypada na około 11 tysięcy lat temu i to jest ten moment, gdy wraz z końcem epoki lodowcowej pod wpływem zmian klimatu grupy ludzkie zmuszone były do radykalnej modyfikacji podstaw gospodarczych swojego funkcjonowania. Przemiany, które obserwujemy w czasie trwania paleolitu, związane są z kulturą i technologiami wykorzystywanymi przez ludzi. Ze względu na czas trwania, czyli ponad 3 miliony lat, dostrzegamy w tym czasie też przemiany o charakterze ewolucyjnym. Pewna część tych przemian możemy je zaobserwować, analizując zachowane kopalne kości przedstawicieli homininów oraz zabytki archeologiczne, czyli pozostałości materialne działalności dawnych ludzkich populacji. I wiele z takich zdarzeń, a część z nich z pewnością miała przełomowe znaczenie dla ówczesnych populacji, pozostaje dla nas niestety niezauważalna. Przede wszystkim ze względu na upływ czasu i związane z tym różnego rodzaju zjawiska, które nie tylko niszczą zabytki, ale w wielu przypadkach też całe stanowiska archeologiczne. Dlatego z perspektywy współczesnej nauki olbrzymią rolę w naszym postrzeganiu przeszłości trzeba przypisać innowacjom, które dotyczą nie tyle samej nauki, co metod badawczych, którymi się posługuje. Każde nowe odkrycie na polu interdyscyplinarnie prowadzonych badań dotyczących przeszłości naszego gatunku doprowadza do przełomu w naszym rozumieniu prehistorii.
Doskonałym przykładem takiego momentu w badaniach oczywiście było odczytanie niedawno, nieco ponad dekadę temu, genomu Neandertalczyków. I to wydarzenie dostarczyło nam wiedzy o cechach tej grupy archaicznych ludzi, ale tak naprawdę przyczyniło się też do potwierdzenia kwestionowanej wcześniej możliwości ich krzyżowania się z naszymi bezpośrednimi przodkami, czyli przedstawicielami archaicznych Homo sapiens. I skutkiem tych odkryć jest nie tylko zwiększenie wiedzy naukowej i przyznana w tym roku Nagroda Nobla w dziedzinie medycyny dla Svante Pääbo. Pod wpływem tych informacji o częściowo neandertalskim pochodzeniu współczesnych populacji, oczywiście przede wszystkim tych europejskich, zmieniło się na przykład nasze postrzeganie neandertalczyków i ich kultury. Widać to szczególnie w popkulturze, ale też w naukowym dyskursie, który coraz chętniej skupia się na śladach ich bardziej nowoczesnego behawioru, takiego, który przypomina po prostu ludzi współczesnych. Oczywiście najsilniej na nasz obraz przeszłości człowieka wpływają odkrycia z niektórych stanowisk archeologicznych i informacje, które dzięki ich badaniom zdobywamy. Te badania pozwalają nam dostrzec momenty przełomowe dla dawnych ludzi, to znaczy na przykład innowacje dotyczące metod zdobywania pożywienia, które na pewno dla tamtych grup ludzkich były o znaczeniu kluczowym. Możemy się też wiele dowiedzieć na temat ich dynamiki społeczno-kulturowej. Odkryciem, które potwierdza w sposób bezpośredni wykorzystanie broni łowieckiej i udział polowań jako istotnego elementu w gospodarce dawnych ludzi, jest znalezisko drewnianych włóczni z Schöningen. Tego typu broń zachowuje się w tak starym materiale archeologicznym niezwykle rzadko. Zabytki datowane są tutaj na okres około 300 tysięcy lat temu. Drewno jako materiał organiczny ulega dość szybkiemu rozkładowi i potrzeba wyjątkowych warunków środowiska, w jakim przedmiot ulegnie zdeponowaniu, by zachował się do naszych czasów. Takie warunki wystąpiły właśnie w Schöningen, a zachowane włócznie stanowią bezpośredni dowód na wykorzystywanie przez ówczesnych ludzi polowań jako stałego elementu gospodarki, a co najmniej współwystępującego z padlinożerstwem, być może nawet dominującego nad tym ostatnim, co wcześniej było czasami poddawane w wątpliwość. Trudno przecenić moment, w którym doszło do odkrycia przez człowieka ognia, moment zdecydowanie o znaczeniu przełomowym. Tutaj warto też podkreślić, że wiele z cech, które dawniej uznawano za unikatowe właśnie dla człowieka, to znaczy umiejętności takie jak produkcja narzędzi, czy komunikacja, która na pewno musiała występować pomiędzy członkami grup ludzkich już w paleolicie. No w tym momencie uznajemy, że bardzo wiele gatunków potrafi korzystać z tych rzeczy. Zwierzęta potrafią się ze sobą komunikować, oczywiście niekoniecznie w sposób artykułowany. Bardzo wiele gatunków potrafi korzystać z wykonanych przez siebie narzędzi. I tak naprawdę trzeba uznać, że to właśnie umiejętność wytwarzania ognia i pozametabolicznego przekształcania materii w energię jest zarezerwowana jako na razie przynajmniej jedyna dla gatunku ludzkiego, no przynajmniej dopóki komuś nie uda się udowodnić, że jest inaczej. Opanowanie ognia I ta umiejętność przede wszystkim jego wzniecania miała kluczowe znaczenie dla wielu procesów, w tym tych związanych z ewolucją. Bo zdaniem wielu badaczy obróbka termiczna pożywienia pozwalała na przykład na łatwiejsze dostarczenie do organizmu ilości energii, która była konieczna ze względu na utrzymanie coraz większego mózgu, który pojawiał się u kolejnych pokoleń homininów. Ciepło uzyskane dzięki umiejętności rozpalania ogniska z pewnością też ułatwiało zasiedlanie terenów o chłodniejszym klimacie. No i prawdopodobnie sprzyjało też budowaniu społeczności, ponieważ członkowie grupy, którzy przyciągali byli do tego jednego jasnego i ciepłego, centralnego najprawdopodobniej punktu obozowiska, musieli częściej wchodzić w interakcję ze sobą. Pozwalało to też odstraszyć drapieżne zwierzęta i wykorzystać do zamieszkania ciemne wnętrza jaskiń, które były wcześniej niedostępne. Ślady wykorzystania ognia znane są ze stanowisk archeologicznych o wieku sięgającym nawet 1 600 000 lat temu. I regularne użytkowanie ognisk tak naprawdę pojawia się jednak dopiero później. Pierwszym stanowiskiem, które miało taką zadokumentowaną obecność wielokrotnego wykorzystywania ognia, jest stanowisko Gesher Benot Jakow. Tak naprawdę gigantyczne znaczenie dla naszego stanu wiedzy o tym zagadnieniu mają porównania dotyczące częstotliwości pojawiania się śladów ognia na stanowiskach archeologicznych z różnych czasów. To znaczące zwiększenie ilości zachowanych ognisk obserwujemy dla stanowisk tak naprawdę dopiero z okresu około 120 tysięcy lat temu. To są czasy, gdy w Europie żyli Neandertalczycy, ich populacja na kontynencie w dodatku w sprzyjających warunkach klimatycznych, mamy wtedy do czynienia z dużym ociepleniem, przeżywała okres największego rozwoju. Bezpośredniego dowodu na umiejętność krzesania ognia dostarczyły nam jednak tak naprawdę dopiero niedawne badania. W 2016 roku pierwsze wyniki swoich badań ogłosił Andrew Sorensen, który w ramach przygotowywanej przez siebie pracy doktorskiej postanowił przyjrzeć się bliżej serii narzędzi tak zwanych pięściaków, o których będziemy mówić w dalszej części dzisiejszego wykładu, które używane były przez Neandertalczyków około 50 tysięcy lat temu. Pięściaki to są takie narzędzia wykonane z wykorzystaniem bardzo specyficznej obróbki, metody obróbki kamienia. I one w zasadzie były narzędziami wielozadaniowymi. Jedną z takich prac, które można było wykonać przy użyciu pięściaków, jak się okazuje, było krzesanie ognia. Na badanych przez siebie przedmiotach Sorensen pod mikroskopem zaobserwował ślady wielokrotnego uderzania o krzemień fragmentami pirytu, co świadczy o tym, że służyły one do wzniecania ognia jako takie najstarsze udokumentowane krzesiwa.
Z pewnością potężnym przełomem było pojawienie się w populacjach ludzkich bardziej rozbudowanego życia duchowego, sztuki, co nastąpiło około 40 tysięcy lat temu. Pierwsze ślady są wskazywane oczywiście w nieco wcześniejszym okresie, natomiast w większości przypadków przed właśnie około 40 tysiącami lat temu badacze tutaj wykazują jednak sporo kontrowersji dotyczących tych właśnie znalezisk. I z grubsza pojawienie się sztuki oraz życia duchowego wśród ludzi korelujemy z pojawieniem się w Europie ludzi anatomicznie współczesnych. Jednocześnie z różnymi przemianami ewolucyjnymi, gospodarczymi i właśnie społeczno-kulturowymi występują też zmiany, które dotyczą podstawowej działalności człowieka, takiej gospodarczej działalności człowieka, której ślady jako archeolodzy odnajdujemy w postaci narzędzi, przede wszystkim narzędzi kamiennych, które w tamtym czasie były produkowane w zdecydowanej większości, a przynajmniej w takiej ilości przetrwały do naszych czasów, jako że, tak jak już mówiłam wcześniej, przedmioty wykonane z innych materiałów niekoniecznie zachowały się w materiale archeologicznym. Wytwórstwo narzędzi z kamienia datuje się w zapisie archeologicznym od okresu około 3,3 miliona lat temu i te pierwsze 3 miliony lat funkcjonowania człowieka jako odrębnego rodzaju w związku z tym nazywamy epoką kamienia. Przez ten tak długi czas narzędzia przeszły zupełną ewolucję od bardzo prostych i nie wymagających dużych umiejętności, tak umysłowych, jak i manualnych form, po takie formy niezwykle skomplikowane, wymagające nie tylko wykorzystania wiedzy, która gromadzona była przez pokolenia, ale też umiejętności, które zdobywane były najprawdopodobniej na pewnym etapie rozwoju tylko i wyłącznie przez wykwalifikowanych rzemieślników. Najwcześniej wykorzystany w produkcji sposób opracowania narzędzi polegał po prostu na uderzaniu w bryłę kamienia, tak zwany rdzeń, innym kamieniem, by z tego pierwszego oddzielić fragmenty, czyli tak zwane odłupki. I one używane były jako proste narzędzia, które miały służyć zależnie od potrzeb do cięcia lub skrobania. I najważniejszą umiejętnością, którą musiał opanować wytwórca takiego narzędzia, było po pierwsze odnalezienie odpowiedniej bryły kamienia, odpowiedniego fragmentu skały i precyzyjne uderzanie w jego wybrane miejsce. Z kolei te bardziej skomplikowane metody obróbki no, wymagały już nieco większych umiejętności. Ta najprostsza metoda wykonywania narzędzi była wykorzystywana na przykład przez homininy ze słynnego stanowiska, słynnego od niedawna stanowiska Lomekwi, na którym znaleziono w ciągu ostatniej dekady najstarsze znane obecnie narzędzia kamienne datowane na 3 miliony i 300 tysięcy lat temu. Kolejną, też wykorzystywaną na bardzo wczesnym etapie rozwoju gatunku ludzkiego metodą obróbki narzędzi kamiennych była tak zwana metoda otoczakowa, która polegała na oddzieleniu zazwyczaj od otoczaków różnych skał, stąd nazwa tej całej metody, serii odłupków. Tyle, że tym razem nie chodziło o te odłupki, które miałyby służyć jako narzędzia, chociaż oczywiście one też tak mogły być wykorzystywane. Chodziło raczej o to, by sam rdzeń, czyli tę właściwą bryłę, w którą uderzano, przekształcić w taki sposób, by na jej krawędzi utworzyła się ostra część, która mogła służyć do cięcia, rozłupywania, rozbijania. I takie narzędzia otoczakowe miały bardzo poważną przewagę nad odłupkami, po prostu były większe i dzięki temu można było je wykorzystywać do prac wymagających użycia siły, na przykład rozłupywania kości padłych zwierząt, w których znajdował się zawierający wiele składników mineralnych i witamin szpik kostny. Około 1 800 000 lat temu pojawia się oczywiście początkowo tylko na niektórych stanowiskach, a później coraz częściej kolejna metoda obróbki narzędzi kamiennych, już dużo bardziej skomplikowana, a polegająca, podobnie jak metoda otoczakowa, na nadawaniu fragmentowi skały określonego kształtu poprzez oddzielanie odłupków. I tak jak w metodzie otoczakowej bardziej istotny dla wytwórcy był tutaj ten fragment skały, który opracowywano, a nie same odłupki. Tyle, że w tym przypadku proces produkcji był dużo bardziej skomplikowany niż w przypadku metody otoczakowej. Efektem było nie tylko uzyskanie ostrej krawędzi takiego przedmiotu, ale też opracowanie narzędzia do formy dwustronnie obtłuczonego, czyli jak mówimy my archeolodzy, bifacjalnego i symetrycznego pięściaka. Taki pięściak kształtem w przybliżeniu przypominał kroplę wody, ale taką dużo większą i lekko spłaszczoną. Takie narzędzia różnią się między sobą w szczegółach, formą, wielkością, ale w dość podobnym kształcie występują przez bardzo długi czas. Produkowali je jeszcze Neandertalczycy, którzy z Europy zniknęli w przybliżeniu 40 tysięcy lat temu. I takie przygotowanie pięściaków wymaga po pierwsze sporo pracy, No ale w efekcie uzyskiwano narzędzie, które nie tylko można było wykorzystać do cięcia, rozłupywania, a nawet jak już wspomnieliśmy wcześniej, krzesania ognia, ale było też na tyle duże, że można je było wykorzystać jako rdzeń, z którego właśnie później odbijano mniejsze odłupki, czyli nowo powstałe narzędzie. Produkcja pięściaków wymagała po pierwsze, tak jak już mówiłam, sporo pracy, ale po drugie też umiejętności zaplanowania kształtu przyszłego narzędzia, zastosowania odpowiedniej logistyki w poszukiwaniu skał nadających się do produkcji takiego pięściaka, ponieważ skały, które były zbyt miękkie, kruche, silnie zwietrzałe, po prostu gorszej jakości, niekoniecznie nadawały się do produkcji tak skomplikowanych form. I zbiega się to, co zauważają bardzo często archeolodzy, z pojawieniem się stanowisk archeologicznych, które wykazują już dużo większe rozplanowanie, jeśli chodzi o wykorzystanie powierzchni. Ich różne strefy zróżnicowane były pod względem funkcji. I kolejną metodą, która już pojawia się tak naprawdę w zasadzie na kolejnym etapie rozwoju człowieka, choć oczywiście co do dokładnego momentu, w którym możemy mówić o jej początku, też tutaj zawsze toczą się dyskusje, pojawia się taka metoda, którą nazywamy lewaluaską. Jest to metoda, która jest uznawana za charakterystyczną przede wszystkim dla okresu środkowego paleolitu. W Europie ten okres może nam się kojarzyć z obecnością neandertalczyków i na pewno ci ostatni bardzo często z niej korzystali. Natomiast warto pamiętać, że zgodnie z dzisiejszym stanem wiedzy obszar występowania neandertalczyków to przede wszystkim tereny Europy i Azji Zachodniej, a technika lewaluaska, czy też metoda lewaluaska pojawia się również w wielu miejscach poza tym terenem, w kontekście niezwiązanym z neandertalczykami i można uznać, że nie tylko neandertalczycy ją wykorzystywali. Także możemy tutaj w uproszczeniu stwierdzić, że wykorzystanie metody lewaluaskiej datuje nam pewien etap w rozwoju ludzkości, który przypada mniej więcej na okres od około 300 do 30 tysięcy lat temu. Stosowanie metody lewaluaskiej polegało na przygotowaniu rdzenia, czyli wybranego fragmentu kamienia, poprzez uderzanie w niego i oddzielanie z odpowiednich miejsc odłupków w taki sposób, by ten rdzeń nabrał ostatecznie bardzo konkretnie określonego kształtu, który przypomina, zdaniem wielu badaczy, skorupę żółwia. I dopiero w tak uformowany rdzeń, już opracowany wstępnie poprzez odbijanie z niego odłupków, uderzano po raz ostatni po to, by zdjąć z niego taki ostateczny odłupek, który miał być potem wykorzystywany jako narzędzie. Zazwyczaj był to jeden odłupek, czasami w niektórych przypadkach dwa lub trzy.
I taki o zaplanowanym kształcie odłupek nazywamy tak zwanym odłupkiem lewaluaskim. Wykorzystywano je jako zazwyczaj wielozadaniowe narzędzia, tnące, skrobiące, ale też tak naprawdę można je było wykorzystać potem do produkcji kolejnych mniejszych odłupków, jeśli zaszła taka potrzeba. Tego typu odłupki miały pewną przewagę nad pięściakami, były od nich mniejsze i lepiej nadawały się do ewentualnego transportu, gdyby zaszła taka konieczność. Zastosowanie metody lewaluaskiej wymagało dość zaawansowanej umiejętności myślenia przestrzennego i planowania. I warto tutaj wspomnieć, że przez pewien czas tą metodą posługiwali się też archaiczni homo sapiens, nie tylko neandertalczycy, dopóki nie uznali możliwości produkcji pojedynczych zaledwie odłupków za w zasadzie mało opłacalną i nie upowszechnili wymyślonej, no w zasadzie też wcześniej, niekoniecznie wymyślonej przez siebie, ale nie upowszechnili tak zwanej metody rdzenia wiórowego. I taki rdzeń wiórowy był to rdzeń, który też był w odpowiedni sposób przygotowany po to, by móc z niego uzyskiwać całą serię kilkunastu, a nawet w skrajnych przypadkach kilkudziesięciu odłupków o kształcie wydłużonym, równoległych bokach. I takie odłupki nazywamy wiórami i właśnie one stanowiły podstawę do produkcji narzędzi od okresu tak zwanego paleolitu górnego, czyli czasu, gdy funkcjonował na terenach przede wszystkim Europy, ale też coraz większej ilości na innych terenach człowiek anatomicznie współczesny. I również potem w zasadzie aż do końca epoki kamienia ta technika dominowała w materiale archeologicznym.